Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj przychodzę z takimi malutkimi zakupami zainspirowanymi zakupami innych skraperek. Takie masło maślane mi wyszło. Jedną rzecz, co znalazłam w Tedim, to jeszcze na wysprzedaży za złotówkę takie bałwanki, a reszta jest z Action. Z Action kupiłam, skusiłam się na te laki. Takie. No tu mają serduszko, motylki i taką tęczę. I takie woski, to chyba wszyscy znają. I skusiłam się na taki zestaw. W sumie pierwsze kupiłam ten bez łyżeczki, a później sobie myślę, no fajna łyżeczka i tu już metalowe wszystko. I one mają, już tutaj, one mają metalowe te krętki. Teraz zobaczymy jakie. Lepiej było pokazać. O, proszę. Tu, nie wiem czy widać, jest prezent. O, tu jest, przepraszam, serduszko. Może tutaj będzie lepiej widać, tak trochę słońce spada. Serduszko. A trzecia jest taki list. O, taki list, proszę. No i mają takie kolory tych wosków. To jest jeden zakup. Jeszcze mają, o, tu jeszcze mają takie do przyklejania, chyba tego wosku. No, instrukcję jeszcze. Skusiłam się też na taki bloczek, taki wiosenny, to jest taka ładna kratka. Tu są takie paseczki, a tutaj są takie kropeczki. Tutaj też. Widzę tu też kropeczki. Tu są takie kropki. Żeby tak nie padało cień. Takie kropki. O, tak, takie kropeczki. Tu są takie fioletowe kropeczki. Cień tutaj. O, tak. Tu są takie. Mogą być też na wielkanocne prace, bo takie wesołe te kropeczki. Tu jest taka krateczka. Przepraszam, ale takie słońce jakie jest, takie jest. No nic nie zrobię. Tutaj są takie kółeczka i takie jaśniejsze kropeczki zielone. Nie wiem, czy będzie widać. I takie paseczki.
Takie żółte kropeczki, takie serduszka, ciemniejsze żółte kropeczki. I tutaj jest taki papier cieńszy. W sumie zawsze można jakimś innym klejem i kleić. Tutaj są takie paski. Tutaj są serduszka takie na różowym tle złocone. Tu są na różowym zielone. Tu mamy takie rąby złocone, tu to samo niezłocone, a tutaj mamy takie paseczki na fioletowym tle. I tu mamy takie paseczki też złocone. Tu mamy niezłocone, tu mamy na zielonym tle paseczki. Tu mamy takie zygzaczki, też złocone, tu już niezłocone, też na zielonym tle takie. Tu mamy taką ładną kratkę. Tu mamy taką paseczki. Tu niezłocone paseczki. Tu żółta klatka, żółte paseczki, przepraszam, nie kratka. Tu takie złocone też kropeczki. No i też tu żółta kratka. I tak się prezentuje. I skusiłam się na takie farbki, które widziałam u Lili. I już zrobiłam testy. I tak. One nie kryją za bardzo. To jest, nie wiem, czy będzie widać, to jest pierwsze malowanie. O, proszę. Pierwsze malowanie wygląda tak. Ale dwa razy pomalowane różową farbą już wygląda ładniej, proszę. Tak, to jest różowy i to jest fioletowy. To są na patyczkach taki do lodów. I jeszcze no, możemy spróbować, żeby zobaczyć, jak się zachowują te farby, jak się je rozprowadza, jakby był ktoś ciekawy, bo to już są wyschnięte. A tutaj zaraz zobaczymy białą farbkę. No i tak się rozprowadza za pierwszym razem. Wygląda to tak. No, nie za ładnie kryje, trzeba z dwa razy na pewno posmarować. Ona tak się zachowuje, tak się rozprowadza. Mogę jeszcze spróbować jakąś inną. Może na zielonej będzie to lepiej widać niż na tej białej. Wezmę jeszcze zieloną. No proszę. Inny pędzelek.
Oj, przepraszam. O, chyba to wytnę. Tak. No i ta zielona, no widzicie, na innym pędzelku też marnie kryje. No po prostu to trzeba parę razy ponanosić. O, proszę. Tu jest, no gdzie tu jest? O, żeby było widać. Tak to rozmaluję. Ale myślę, że po prostu po wyschnięciu, tu mam dwa razy, to ładnie wyszło. Że parę razy się pomaluje i będzie ładnie. Jeszcze chcę powiedzieć, że raz za czas będę rzucać takie filmy z ręki, które mam stare filmy. Będę zaznaczać, że to z ręki, więc jakoś będzie nie teges, ale też bym chciała tak sobie zarchiwizować to, co mam. No, dziękuję bardzo, dziękuję, gdzie jesteście, dziękuję za łapkę w górę, za komentarz i do zobaczenia w następnym.